Dzisiaj główne wydarzenie związane z tegoroczną Nocą Muzeów. Przypomnijmy, ta noc poprzedza Dzień Muzeów. Jutro, osiemnastego maja, będziemy mieli to święto, które obchodzone jest na całym świecie już od wielu, wielu lat. Ale dzień przed świętem muzealników, dzień przed świętem muzeów jest Noc Muzeum. I tak się dziwnie złożyło, że te noce są ważniejsze niż te dni. No ale to jest jedyna taka noc, kiedy można właśnie po zmroku, w godzinach późnonocnych w Szczecineckim Muzeum tradycyjnie do północy, do godziny dwudziestej czwartej zwiedzać wystawy stałe i wystawy czasowe. Ale jak powiedziałem, dzisiaj zejdziemy do podziemi. Dlaczego? Bo w piwnicach będzie otwarcie nowej wystawy czasowej. Zazwyczaj w tych naszych piwnicach tam jest jedna niewielka salka. Nie wiem, jak się dzisiaj pomieścimy, ale będziemy, będziemy pewnie to jakoś rotacyjnie ogarniali. Tam jest jedna niewielka salka, gdzie prezentujemy nasze srebra. I te srebra od lat są jedną z wizytówek naszego muzeum. Ale tym razem postanowiliśmy trochę sytuację zmienić, bo uważamy, że płodozmian to wcale nie głupia zasada, dlatego też srebra na jakiś czas, na kilka miesięcy znikają i w tych miejscach, w tych gablotach, gdzie zazwyczaj są te srebrne artefakty, będą przedmioty pochodzące z najwspanialszej, najstarszej europejskiej manufaktury porcelany z Miśni. I co ciekawe, cała ta wystawa to nie jest robota nasza, muzealników. My tutaj czasami korzystamy ze współpracy i tym razem korzystamy z tego, że w Szczecinku mieszkają kolekcjonerzy, państwo Irena i Władysław Wojciechowscy. Oni kolekcjonują od trzech dekad różnego rodzaju porcelanę. A te rzeczy pochodzące właśnie z Meissen, czyli z Miśni, to rzeczy, które są koronem, podejrzewam, koroną w ich bogatej kolekcji. Całej kolekcji nie znamy, ale z tego co wiem, nie tylko Miśnie będziemy mogli w Szczecineckim Muzeum Państwu prezentować, nie tylko to, od czego zaczynamy tę współpracę. Także zapraszam do Muzeum Regionalnego, bo od teraz, czyli od połowy maja do końca września ta wystawa będzie właśnie w tym miejscu, czyli w piwnicach naszego obiektu. Ale dzisiaj w Nocy Muzeum nie tylko Miśnia, nie tylko skarby miśnieńskiej porcelany, również będzie wykład Mateusza Zacharewicza na temat niszczenia pomników, które tu były na naszym terenie i upamiętniały ofiary tych, którzy brali w walkach i którzy zginęli w walkach w czasie pierwszej wojny światowej. To jest cała historia o tym, jak później po drugiej wojnie światowej niszczono pomniki upamiętniające tamtych żołnierzy. To jeden z tematów, a wieczorem takie już niezobowiązujące spotkanie przy ognisku na naszym muzealnym dziedzińcu.